Maria wzięła funt szlachetnego i drogocennego olejku nardowego i namaściła Jezusowi nogi, a włosami je otarła. Istne szaleństwo, które wywołuje niezrozumienie u biesiadników. Szczególnie u Judasza. Chociaż przypadek Judasza nie jest do końca taki szczególny. On zwyczajnie na pierwszym miejscu myśli o sobie. Szukanie korzyści, łatwego zysku, kombinowanie, jak tu zarobić i się nie narobić, jest bardzo powszechne. Czasem wyrażone jest postawą sługi nieużytecznego. Jak mi coś każą, to zrobię. Sam od siebie nic nie zaproponuję, nie zrezygnuję ze swojego czasu wolnego, a tym bardziej nic nie dołożę do interesu. To jest przerażające, że ktoś ma czelność mieć oczekiwania, ale niczego nie chce zainwestować. To tyle o Judaszu i wszystkich jemu podobnych. Wróćmy do Marii. Wzięła coś, co mogło stanowić jej zabezpieczenie na trudniejszy czas. Według wyceny Judasza były to roczne oszczędności. Uczyniła taki gest, bo jak to pewnie bywa z tą kobiecą intuicją, przeczuwała, że wkrótce coś nastąpi. Od największego daru, jaki został udzielony ludzkości, od tej dzisiejszej sytuacji dzieli nas 6 dni. Zobaczmy, że Maria działa wobec Jezusa w sposób niecodzienny. Sam Jezus mówi, że mnie nie zawsze macie. Ta gra słów spisana przez Jana Ewangelistę jest bardzo istotna. Możemy Jezusa stracić. Możemy Go opuścić, bo pójdziemy za własnymi pragnieniami. Nie zawsze mamy Jezusa, bo są momenty naszego życia, kiedy Jego obecność mi zwyczajnie przeszkadza, bo nie jest takim Bogiem, jakim bym Go sobie życzył. Zwłaszcza wtedy, kiedy podążam za pieniądzem. Gdy praca staje się wszystkim, celem, środkiem i metodą życia. Kosztem relacji, zwłaszcza rodziny. Nieustanny brak czasu i nieobecność, bo praca, praca, praca. Nie mam wtedy Jezusa w sobie, w działaniu, w myśleniu, w miłości. Jestem ciekawy, jak pachnie taki olejek nardowy. Ale skoro woń rozeszła się po domu, to musiała być bardzo przyjemna, bo nikt się nie skarżył. Ale ta woń to nie tylko zapach. To w tym konkretnym przypadku chodzi o działanie. Olejek jest tylko pretekstem, że moją relację z Bogiem powinienem potraktować bardzo poważnie. Olejek jest symbolem tego, co mamy dawać Bogu. To ma być coś najlepszego. Nie mamy Bogu żałować siebie.
Która kobieta, będąc gospodynią podejmującą ważnych gości, pozwoli sobie na zniszczenie fryzury w taki sposób, jak uczyniła to Maria? Tu właśnie widać, że nie ja się liczę, ale On. W taki sposób umacniamy z Nim relacje. Ale dlaczego tak ma być? Dlaczego mam z czegoś rezygnować? Dlaczego mam dawać to, co najlepsze? Z jednego powodu. Bo my już otrzymaliśmy najlepszy dar. Za kilka dni ponownie to będziemy przeżywać. Dał nam siebie do końca. Pamiętajmy, że nie ma miłości bez gestów miłości. Zarówno w małżeństwie, rodzicielstwie, przyjaźni i pracy zawodowej. Dobre słowo, pamięć, życzenia, upominek. Te drobne gesty budują zażyłość i wzajemną ufność. Święty Ignacy z Loyoli mówi wprost: miłość zasadza się na czynach, nie na słowach, bo słowa nic nie kosztują, czyny bardzo wiele. Nasza interesowność nie powinna być podstawą bycia z drugim człowiekiem. Jezus uczy nas dzisiejszym przyjściem do Betanii, że każdy człowiek jest indywidualny, jest wolny, stworzony z miłości i dla miłości. Kiedy odkryjemy tę prawdę, zaczniemy nią żyć, nie tylko okażemy szacunek drugiemu człowiekowi, ale poznamy prawdę o sobie, że przed Bogiem wszyscy jesteśmy równi.